Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Damian, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj lecimy sobie ponownie z Seaopolis razem z Maciej, przepraszam, nie, tym razem nie Maciejofem, bo Maciejofa nie ma. W tle słyszycie banana, a ja zawalczę z rycerzykami, a także Ur-Ghastem, czyli dosyć ciekawy deal na Dark Forestie. Jak nam poszło? Sami zobaczcie. A tu jest boss. O, przy, przyszedł kurwa mnie zatłuc. Chujek. Give me that shit.
Przyszedł, nie za to.
A, w ogóle to są dwa mieczyki, których, których nie tracę, lol. Jeb. Widzowie, pora się zabawić.
Je. No, zabawić się, on to na raz hitował. Nie!
Ja pierdolę!
<laughs> To, to to jest prosty ten boss.
To przez ścianę przenika.
No.
Chyba. Pierdalam stąd.
No, nożami w ciebie strzela. Elo.
Au. Ominąłem. O, jest quest!
Jep.
Ała. Ej, ja zbroi nie mam.
No. Masz czapeczkę.
O. Ała. Nie bij mi.
Nie, nie bij mnie. <laughs>
A. Jakie duchy to są, nie? Ła.
O, jajkami do ciebie strzela.
Ta jajkami, kurwa, z takim, z takim scyzorykiem.
Pół serca. Jep, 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 jep.
Nara!
Oj chuj, ale bombka jebnie.
No jebła właśnie. Lagi mam!
Ale jebnie, ale pierdolnie. <laughs> Jaki content! Nie wierzę!
Nie udław tam się banan.
Ja pierniczę, jaki content! O.
Jezu, co mnie tak laguje?
Hmm.
Dlaczego tu? To mi się pośmieje ze mnie. Ten boss mi tak laguje.
No, cztery serca.
Iiii. Mi się myszka rozłączyła. O, może ile.
No to teraz już nie walczymy z bossem.
Zobaczymy sami kurwa z sobą. Już zbroję dostałem.
<laughs>
Tam widzisz, jakie lagi są, nie?
Tak, widzę.
Może pójdę teraz normalnie, żeby logować M C K, albo relog... A jest, w ogóle mi laguje ten M C K. Widzisz?
No, coś czym laguję.
Może relognę, kurwa, bo mnie coś ten serwer nie lubi.
O Boże, jaki content.
<laughs> No, to T N T było dobre, nie?
<laughs> Tak.
<laughs>
<laughs> Tego nikt się nie spodziewał.
Ja myślałem, że wysadzę enemy. Nie, chuj, sobie bombkę jebnąłem, nie?
No. Siebie.
<laughs> Ale przez to, że postawiłem to ostatnie T N T, nie? Bo chciałem reakcję łańcuchową wypuścić i o, ej, chuj, daj mi laguje, ej. Nie, będę musiał chyba komp uruchomić ponownie potem, wiesz? Bo mam wrażenie, że mam przeładowane RAM po prostu. Zaraz ci statystykę pokażę, ile mam śmierci.
Obstawiam, że jakieś z trzysta.
Jakaś kostka mi się pojawiła przed tym, przed celownikiem.
No.
Idę pierdolę.
I skrzyneczka.
Król, który, który bydzi.
I...
Nie wiem, co mi się włączyło, ale coś mi tu się włączyło, czekaj, N, N. Taka kostka, widzisz? Przy, przy moim tym.
Ta, to jakiś jest skrót klawiszowy.
Jaki? O, lag. A. Zostaw night, nice. Wykonałem sobie... Nie, nie wykonałem. Czyli następny będzie gast. Dobra, spadam z tego biomu, bo mi mam takie lagi tutaj. O, wyłączyłem to.
Elegancja, Francja.
Teraz znam człowieku drogę wyjściową. I uruchomię ponownie kompa, bo mi się naprawdę tnie, nie wiadomo dlaczego.
Spoko.
Sam widzisz, nie? <laughs> W sensie jak patrzę na menedżer zadań, to mam siedemdziesiąt dwa procent wykorzystania ramu.
Mhm. Nieźle.
dwanaście giga mi gra wpierdala. Dobra, wełna ląduje tu. Czemu by nie? Ale panie, tu też schowałem wełnę. Łe. Już gierka nie laguje. Zrobię te watani, te wafelki i myję twarz. A, jesień dwa tysiące dwudziesty piąty. Ciekawe. Jak tam kupujesz ich szóstkę? G T A?
Jak będzie w fajnej cenie.
<laughs> A to jeb czterysta, nie? <laughs>
Nie zdziwię się.
O, ja muszę tu się napełnić lawa. Oj, oj. Niedobrze, jesteśmy zgubieni.
Jesteśmy w dupie.
Wspomnę. Bo energii brakło.
No brakło energii, no bo komputer zresetował energii. <laughs>
To się napełnia, zaraz to będzie się napełniało. Mogę wyciągnąć tę lawę? Nie. Can't fill or drain from item. Bra. Kiedy naładowała, to teraz tu się musi naładować skubana. Por się ładuje. Jak tam cobblestone? dziewięć staków jeszcze. Przycięło cię.
Jebać ten mikrofon do dupy.
<laughs> Pora chyba na, pora chyba na zmianę, nie?
<laughs> No, pora chyba kupić.
<laughs> Co chciałem powiedzieć ten. E, mi się nie, ja na to nie patrzę, bo ja mam jedną wymarzoną kartę graficzną i ja ją, y, mój cel zrealizuję.
Oj tam, oj tam. W dwa tysiące dwudziestym siódmym wychodzi sześćdziesiąta generacja.
No i chuj. pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt zostaje i będzie to przez dziesięć lat. No chyba, że mi się prędzej rozleci.
Mm. Ehe.
A nie? Ja po ulepszeniu kompa ja w ogóle nie będę patrzył na żadne markety, ani nic. Więc się uspokój, kolego.
Jaką kartę Nvidia kupić w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego? Wiesz, co oni polecają?
To nie polecają.
trzydzieści sześćdziesiąt dwunastogigową.
Me.
Potem jest czterdzieści sześćdziesiąt, czterdzieści sześćdziesiąt Ti, czterdzieści siedemdziesiąt, czterdzieści siedemdziesiąt Super, potem siedemdziesiąt Ti, siedemdziesiąt Ti Super, czterdzieści osiemdziesiąt Super i na końcu czterdzieści dziewięćdziesiąt. A z Radeonów polecają najbardziej R X sześć tysięcy czterysta.
Nieźle. Tak, wykonałem sobie kolejne questy. Kwarc i co? Soul Dust. Tak, kolejne questy wykonałem. Kompresowane Soul Sand może.
Compressed. <laughs> Compressed and direct. O, jeps.
Complete. Jeszcze jeden piasek. Backup. sto pięćdziesiąt dwa mega już. Nieźle. Twilight tyle zajmuje miejsce. Dobra, więc mamy wyprodukowane dziewięć Soul Sandu, więc polecimy sobie, żeby zrobić blok. Blok zwany kompresowany i mamy zaraz chapter gotowy. Jeszcze nie. Chyba. Aha! <laughs> Wither Skeleton. Mm, dobra. O! Green Slime Block. Cyk. Mamy to! E, Netherwart.
Mm, not Netherworld?
Czego to się robi? A, ej, to powinniśmy to mieć. O chuj, leci, leci przesiewanie, kurwa.
I ci nie wyleci, nie? A jednak.
Bujaj się.
<laughs> Dobra, zrób coś z tą wełną.
No pewnie muszę zorganizować tam tego moba, nie? I tu wszystkie questy robiłem, brakuje mi tylko Withera. Łuka trupić. Także ten. Więc klikam wszystkie. Ło, trzydzieści sześć questów. Wow, nice. Powiedz mi, gro, wredna. Czy mogę kupić witaminki? No nie, oczywiście, że nie mogę. Ale tu się pojawiło co innego. No to boss mode. Yy.
Kraken spawn egg, Crawler spawn egg, Void Master spawn egg. No, to sobie zespawnisz Krakena.
Bra.
Rozpier-, rozpierdutnie ci całą bazę. I ci...
O, Animal City dwa. Animale, serio? Mm. O, turbinki mogę kupywać, fajnie. Nie muszę tego... I solar panelki przy okazji mogę. Flight. O, mogę latać.
Okulary, o szkło, membranę fantoma, serio. O, dolsy. Add barrel of lava to spawn blaze. Ciekawe. Hornflower. Flipersy mam początku mamy. Power cell, Angel block. Dobra, tak więc wracamy do Twilightu. I pora zabawić się.
Hehe, trzeba iść na Ur-Ghasta. Hehe.
E, w sumie wiesz co, bym te flight potki przetestował. Kupiłbym tak sobie z, z dwa razy. Na trzy minuty ta potka jest. Ej, teoretycznie mógłbym ją e, wydłużyć redstone'em, ale szczegół. O, mam, mam flya na, jak na creative. Czaisz?
Heh.
Zajebiste, nie?
Eleganckie.
No tak to, tak to ja się mogę poruszać po tym Twilightie, a nie kurde, jakimś jetpackiem, co jest powolny. <laughs>
Heh. Co się włącza i wyłącza.
No dosłownie. A teraz wypadałoby znaleźć tego naszego skubańca o nazwie... O, dobra, tu mamy nagę w ogóle. O, zrespiła się. O, mnie odrzuciła. No sobie pokonam ją, czemu nie? Czerwone oczy ma. Zaćpane. <laughs>
Gówno bije, ty.
Bo mam zbroję dobrą. Tam kryty jej walę. No i naga jest pierwszym bossem najprostszym, więc wiesz. Tylko trafią. O, miecz mi pękł. To jest Stinkera. To jest Stinkera. No traf to gówno.
Bez kitu.
To jak spierdala. Boi się mnie. Jak mnie odbija, nie? Jak piłeczkę.
Hmm, los chce ze mną grać w pokera.
<laughs>
Hmm, raz mi daje, raz zabiera.
Raz przyciąga, raz odciąga. <laughs>
Hmm, albo raz odbija.
Raz dobija.
Nie. <laughs> O, raz odbija, raz dobija.
<laughs> O pak, bo odrzucił ty, menda jedna. O, jeps.
Not naga? O, you dead.
Ojoj. No to szukamy tej łowcy. To musi być kolorowy biom. Tu kolorowego biomu nie ma w pobliżu.
Jeps.
Au. Kończył mi się efekt. Ale jak poleciałem sobie, nie?
Jeps.
Kolorowy biom, bliet. Ale tu pustki są, nie? Jakieś domki pseudo... O, labirynt. Przy labiryncie wiem, lubiła występować, ale... Nie, to nie jest, to nie jest jej biom. Kolorowe drzewko. No, kolejny Twilish. Wróciłem poza mapę. <laughs> Ło, bliet. Hydra kolejna. Czaisz? I kolejny ten, maze cały. Do tego maze'a już nie, nie wchodzę. Pierdzielę to.
<laughs>
Dobra, czy ja gdzieś przegapiłem to? Nie. Takie kopce wielkie, nie? Te wielkie drzewa to jest takie spore nawiązanie do tej, do Terrarii nawet.
No ta.
Bo w Terrarii są takie gigantyczne drzewa. O, Dark Forest. To ja podziękuję. Ja się cofnąłem na spawna? Nie. Nie cofnąć się nie cofnąłem. Tysiące bloków i opierdykam. No, czternaście sekund. Yep. A wodę sobie wypiję, <laughs> hehe.
Nie jebnąłbym, jak ta woda by ci tego flya ściągnęła.
No w sumie też bym śmiał, jakby tak, jakby trafiła jako, jak mleko zadziałała, nie?
No.
O! Chyba znalazłem. Widzisz, kolorowe drzewko? To gdzieś tutaj ta owca lubi występować, ten baran bardziej. O, o, coś takiego, zobacz.
O, jest.
Czyli taki mob. I my musimy mu dawać kolory. On je wpierdziela, zakłada na siebie i dostaje narody.
Co dostałeś ciekawego? Gówno.
Deksy, złoto, emeraldy, żelazo, lapis. To jest po nodze. E, Questing Ram Trophy i Campbell Horn, który jak użyje, to wpierdala całą trawę i dyrta.
<laughs> Nieźle.
I bloki.
Ha.
Niezły, niezły item, nie powiem, że nie. Ale musiałem aż y, trzy i pół tysiąca bloków polecieć, nie? I rozbudowałbym trochę może to też. Nasze centrum energetyczne. Light, e, Sea-Bucksy. Kupię ile tyle, tyle ile wlezie, nie?
Co za cheatowanie i resetowanie? Co to ma znaczyć?
Tak działa sklep w tej grze. O kurwa. Możemy się na O właśnie, bloczki. Cztery razy jeszcze kupię. Raz, dwa, trzy, cztery. No i zajebiście. No to lecimy na trzecim. Kilofa nie wziąłem, ale szczegół.
Nieźle.
A.
No, to sobie wybudowałeś.
Chyba że tak. Dodatkowa energia. Why not? <laughs> O szajse.
<laughs>
Nie wziąłem kilofa. A, skończyła mi się potka, zajebiście.
Nie ma latania, blieć. Ale nie masz kabelków.
Tak nie mam jak mam.
Nie, nie stać cię.
Wszystko przemyślane, kolego.
<laughs>
Ciekawe czy... Ta, ładują się mędy. Potem się ulepszy, pa. I... Ło, aż... Jezu, już myślałem, że do bazy wpadłem przez tekstury. <laughs> Au. Mi pasnęło. Teraz jak ja się dostanę, kurwa. No nic. Będzie taki bloczek, który można wejść i mieć wyjebane. Teraz teoretycznie, jeżeli tu wpadnie energia, nie tu, tu. Jeżeli będzie energia wykorzystywana, to nic się nie stanie, bo mamy nieskończony bufor teraz. No i to chodzi. Potem się reaktor zbuduje, będzie więcej maszynek, więcej, większa automatyzacja, no i o to chodzi. Dobra, więc następnym krokiem możemy wykonać temat związany z naszym gaścikiem kochanym. Tylko, panie, bujaj się pan cud. Nie, ten, ty nie może ten bloczek, bo one będą nam włazić. Eee, spadaj, spadaj, spadaj.
Nie zdążysz.
Ty kur...
<laughs>
Zabramy już. Inros.
Puh.
Menda wredna. No, a miałem po jetpacka pójść. Leginsy sobie może zrobię nowe. Mi zdychają.
Nie, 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 żadne leginsy.
I banię nową.
Mężczyzna nie chodzi w leginsach, tylko w spodniach.
Nogawice, bled.
Nogawice.
Aj chuj, znowu zapomniałem o jetpacku.
<laughs>
Kurwa, chciałem, co musiałem napisać nogawice?
No, no, no jetpack chciałeś napisać chyba. No jetpack.
Ja, my, ja chcę jetpacka, a ja piszę nogawice, kurwa. To ten Dark Forest był... No ale to co, lecimy prosto na Ur-Ghasta, kurde. Nie będziemy się bawić w jakieś pomieszczenia.
No! W końcu Ur-Ghast będzie.
Obstawię, ile razy zginę.
Yy, no dobra, no to jest takie z czterdzieści dwa.
A właśnie, miałem ci pokazać statystyki.
No, ile razy się wyje.
dwadzieścia pięć razy wyszedłem. Number of deaths.
W ogóle jest takie coś, ile razy?
dziewięćdziesiąt trzy razy.
No, to teraz będzie sto trzydzieści.
Kurwa. Żółciutko, bled. Widzę to pomieszczenie magiczne. I no czekam, jak lecę na górę, jak, jak ja im bryknę, o.
No, jak on, jak on cię pyrknie, to ci się odechce.
Latają mędy. To się, to się nie pozbieram. O. Mogę odbić? O. Zajebałem oba. Return to sender, panie!
No.
Ja pierdolę głośno. Tak, to jest, to jest nasz gaz kochany. Że mamy jetpacka, to nie możemy sobie skipnąć co nieco. To jest generalnie łażenie po prostu takich po ala domka jak, jak w Endzie i takie robienie takie pseudo drzwi, które się zaraz zamkną. Dokładnie. A bossa mamy tutaj, w tym miejscu.
O kurwa, ale to wielkie.
Jakie bydle!
<laughs> Jakie to wielkie. Ej, ale zadasz mu jakiegoś damagę.
Próbuję.
Jak to brzmi dziwnie. Aha, no to.
Ja muszę odbijać mu na to. Ała. O, zaczyna się jego kwaśny deszcz.
No i zesrał się.
Zrespił dzieciaki, bo się płakał. sto czternaście punktów zdrowia on ma. Nieźle. Tak, on te swoje łzy bierze.
Mordo.
On nie ma kolizji za bardzo. Musiałbym mieć broń dystansową na niego. No, dłużej byś płakał? Au, au. Jak on płacze, nie?
To co za gra, to jakaś muzyka jakaś gra. O, latający ten, latający... Ogień był. Od spodu on ma hitboxa.
No, ty też masz hitboxa.
Ale mnie nie wkurwi. To we mnie ładuje, te małe gówna ładują we mnie. On skończy płakać kiedyś? O, dobrze, ładuj, w, ładuj w niego, ładuj w niego, Mendo.
Nie, już macie dość.
A, to coś jest minigrą jakąś. Nie, muszę, wiesz co, tepnę się po broń dystansową, wiesz? To nie ma sensu, to będzie sto lat trwało. Synek, ono tu. Ja mu biję tyle co nic. To ja użyję ten, to ja użyję ten łuk z Infinity chyba, wiesz?
No, to...
Bo na tym miała polegać walka, tylko on się chyba zbagował, mam wrażenie. Bo on zamiast zmieniać ataki, to on cały czas robi ten sam atak, nie?
Mhm.
O! Zmienił atak. O, i tak ma inny atak, to ja go więcej bije, widzisz? I znowu ma ten swój defensywny atak. I on nie wiem, czy jakby go chyba bił i dopiero, dopiero zacznie mnie atakować dystansowo.
To jakiś bambik.
Jak ja. <laughs> Coś mnie, atako- coś mnie atakuje.
No, pajączek.
A, pajączek mnie atakuje. Dalej. O, jego toksyczny deszcz mnie atakuje. Ten łuk coś mu dodaje. Znowu patrzę. O, tak sobie mogę strzelać, kurwa. Niezła walka, nie powiem, że nie.
Hopie, to jest tak emocjonująca walka, nie?
Zajebiście, nie? Pamiętam, że on kiedyś był bardziej upierdliwym bossem. W sumie jetpack mi daje dużo, nie? Bo normalnie bym latał pod nim i on teraz tym swoim kwasem całym leje, nie? Jak tak miączy.
Mhm.
Nie, tym mu coś zadawałem. Ała!
Pół H P stracił.
Ale się leczy.
O. To małe gówno zrobię. Leczy się?
No nie widziałeś, leczył się przez chwilę.
No to przez chwilę. Kurwa, ty. Nie mogę po nim latać, bo on mi bierze damage'a. Ej, zregenerował się Menda.
No mówię, że się leczy, coś go leczy jeszcze.
I te małe gówno go leczą?
Chyba tak.
On prawie nic nie bije. Teraz trochę dostał, nie? Zaraz mi się wodór skończy. Dziadzisko jedno. Muszę nad nim latać, żeby tego, żeby mi nie bił, nie? A już mam... Już...
Useless ten bot. Bot, yy, boss.
No. A kolejne, są, kolejne bossy są jeszcze bardziej useless. No znowu się zregenerował. Albo te pioruny go leczą.
Możliwe. Albo deszcz w jakimś stopniu.
Ja wiem. Cały czas leje. Nie, on po prostu ma taki chyba jego, jego rodzaj obrony po prostu, że ma... Jak masz turówki typu Undertale, nie? Że możesz się leczyć, masz jeden turę, a masz turę na atak cały czas, nie? Albo atakujesz, albo się leczysz. Znowu raz mnie pasnął i raz się znowu uleczy, albo... Albo... No jeszcze jeden.
Umieraj!
Jeszcze jeden strzał.
Nie, jeszcze!
Jeszcze.
Jeszcze! Jest!
Jeeeeh, ale emocje jak na grzybach. Gdzie jest X? Tu jest. O, a komitet powitalny. O kurwa. Jest? Dostałem questa? Dostałem questa. Bardzo dobrze. I nawet nie padłem, ty.
Niemożliwe!
<laughs> Zawsze coś. No bo to były te całe pseudo zagadki, nie? Tu coś miało się stać. I też na dole tam, pamiętam, były jakieś zagadki. Tu coś takiego, jakiś redstone, nie?
Mhm.
O, itemy. Jakaś chyba receptura była. Ta, crafting. O, tu masz jakiś... Czy to jest nawiązanie do bloku reaktora z wersji Pocket Edition? Chyba tak. Tak mi się wydaje. O.
Hehe.
Uwaga, jebnie.
Ty, czarna dziura, ty, widzisz, co się dzieje?
Mm.
I je. I chuj. O kurwa. Towarzystwo. Ora, mnie to nie było, ja już nie potrzebuję gasta, hehe. Swoją robotę wykonałem. Oj, teraz jedziemy, lecimy zginąć. Żartowałem. <laughs> No, czyli co następne? Cave Troll. Troll Cave.
Mm. I troll cię zgniecie.
Troll Cave to jest to... O kurwa, to jest to. Wiesz, że ja fizycznie się nie przebiję?
Mm, musisz T N T zrobić.
Chyba T N T będzie, będzie trzeba, no. Witaminek jeszcze nie ma. To ja cały, cały gunpowder zużyłem, ups. Na tym etapie zakończymy ten odcinek. Pozostaje nam do ogarnięcia finał tego Twilightu, bo zostało nam ostatnie, ostatnie mini bossy. No i będziemy mieli final boss i będziemy mieli chapter wykonany. Tak więc nie pozostawia nic innego jak życzyć wam miłego czekania do następnego odcinka, gdzie następny odcinek będzie w poniedziałek, a jutro wrzucam odcinek oczywiście z Valoranta. Więc na razie!